dwudziestego szóstego czerwca, e, niedziela, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG dwadzieścia. No i tutaj rozpoczynamy, rozpoczynamy od Allegro, które w tym tygodniu na wykresie tygod-, w tym tygodniu na wykresie tygodniowym pozostawiło nam białą świecę, która razem z dwoma poprzednimi daje nam układ gwiazdy porannej na nowym, nazwijmy historycznym dołku po wybiciu tutaj tego poprzedniego dołka. Teraz pytanie, czy tworzy nam się tutaj, jest jakiś układ takiego ala, no nie wiem, aż mi nie chce przejść przez usta klina, ale no w ramach, że pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta i koniec, bo to, że tutaj gdzieś jakiś koniec się szykował, to już mówiliśmy wcześniej, ponad, na, na bazie tego, że dwa lub trzy, dwie lub trzy korekty o podobnym, o podobnej wielkości, to jest z reguły koniec impulsu, tak? No tutaj była pierwsza, druga, trzecia, czwarta pędząca i jakaś piąta. I pytanie, czy zakończone? Szansa na to jest, powstała formacja gwiazdy porannej. Teraz należałoby ją potwierdzić, a tym potwierdzeniem byłoby wybicie również poziomu około dwudziestu sześciu złotych, a wybicie około, a właściwie dwudziestu pięciu, dwudziestu, a wybicie tego dałoby też układ podwójnego dołka, tak? Bo tutaj również oprócz tych układów formacji mamy jak gdyby układ podwójnego dołka. A więc jakieś pozytywne tutaj wnioski możemy z tego wykresu wyciągnąć, aczkolwiek tak jak powtarzam to jak mantrę, no każda formacja musi zostać potwierdzona, odwracająca musi zostać potwierdzona, a tu w tym przypadku potwierdzenie no byłoby również mile widziane takie, które wybiłoby ten, ten poziom tego szczytu. Patrząc na wykres dzienny spółki Allegro, no widzimy, że mamy teraz ciąg rosnących świec, ale, ale nie mamy wzrostu obrotów. No i jakby nie było, zbliżamy się tutaj do strefy, yy, właściwie poziomu overbalansu, a cały czas jesteśmy pod tą pierwszą, najistotniejszą strefą oporu. Tak jak wspominałem, tam z tym poziomem około dwadzieścia pięć, tam niecałe dwadzieścia. Więc to, co przemawia na korzyść, yy, nazwijmy tego, że powinniśmy, znaczy się, że jest szansa pójścia dalej, yy, to jest element yy, wynikający tutaj z tego spadku, bo tutaj mamy wyraźną piątkę. Pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta i piąta. Po tym układzie A B C jest to jakiś impuls, który wpisuje się jak gdyby no, w ten układ całkowitej korekty. Tu może wzrokowo to nie wygląda, ale tak jak już mówiłem, mogła być pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta.
Wzrokowo dlaczego nie wygląda? Ponieważ ta korekta tutaj druga jest znacząco mniejsza niż ta czwarta ewentualna. Ale no tak jak powiedziałem, wszystko tutaj też pasuje. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta pędząca i piąta jako ta fala trzecia, czyli tutaj jest ten element zachowany i teraz ta piąta nie jest dłuższa od tej, a więc trzecia nie jest najkrótszą. No wszystko mogłoby być zachowane pod względem eliotowskim, ale tak jak mówię, patrzę, patrząc na to, co najistotniejsze dla mnie zawsze pod stroną, czyli cena, obrót, no to tutaj trzeba powiedzieć sobie, że z tym obrotem się coś troszeczkę, ale na całym rynku tak się dzieje. Tutaj ten odwrót, jak widzimy, był na rosnącym, ale już teraz powoli popyt jak gdyby wygasał. I to, co najważniejsze, no musimy pokonać zakres overbalance i wyjść na to. Jeżeli tego nie będzie, no to należy się liczyć z następnymi nowymi dołkami. Kolejna to C D Projekt. Na C D Projekcie w tym tygodniu mała biała świeca, to oczywiście nic nie zmienia. Jest tylko dojście do strefy, ta strefa, do której no, no rynek no, powinien dojść, jeżeli wybił nam tutaj tą strefę różową, to powinien, tu była jeszcze szansa mała na pozostanie, ale zgodnie z tym, jak jak zachowuje się cena w trendach, no to powinniśmy dojść do tej strefy. Jeżeli ta strefa zostanie wybita, to tak naprawdę no, mamy znowu kolejną na około tam siedemdziesiąt parę i potem na niecałe sześćdziesiąt złotych. Ale na razie ta strefa tutaj jak gdyby próbuje zatrzymać, natomiast zatrzymanie jest w postaci małej białej świecy, nic nie zmieniającej tak naprawdę w sytuacji. No i teraz jeżeli spojrzymy tutaj na ten układ spadkowy, no to też jak gdyby brakuje nam chyba, nie wiem, no tak się wydaje na tę chwilę, że może tu brakować jakiegoś jednego jeszcze ruchu na dół. No i tak jak widzimy, nawet tutaj wyjście na ten szczyt nic nie zmienia, ponieważ ten dołek był wyższy, a więc mamy tylko na razie A B C. No i tutaj teraz w tym, w takim układzie to nawet ciężko jest tutaj coś zrobić na bardzo krótki okres, natomiast w tym wymiarze dziennym, ale takim no nie na sesję dwie, no to tutaj najważniejszy poziom jest poziom tego szczytu, a więc okolice sto dwadzieścia pięć złotych. Dla mnie osobiście wydaje się, że jeszcze jest mimo wszystko szansa na to, że co najmniej naruszenie, atak na ten dołek. Kolejna spółka to Dino. Na Dino mamy białą świecę po układzie tutaj takim przypominającym nam korektę pędzącą. A przypomnę, że w tym szerszym trójka spadkowa, ruch do góry, zejście nie wybijające dołka, więc korekta tego tutaj jak gdyby swingu. To zaś no, daje podstawy do tego, że albo mamy A, B, C, Tu znaczy się znowu, czyli A, B i teraz C, które powinno wybić nam ten szczyt, czyli wybicie trzysta pięćdziesiąt przecinek pięć jak najbardziej w grze. Natomiast nie możemy wykluczyć, że mamy po A, B, C dużym spadkowym rozpoczęcie czegoś, co nas wyniesie znacznie powyżej tych szczytów w okolicach trzystu osiemdziesięciu złotych. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to widzimy, tak jak mówiłem, tutaj ten impuls, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, zejście korektą, teraz ruch do góry, układ korekty pędzącej. No i wydaje się, że tutaj znowu w tym małym, jak gdyby wykresie, znaczy się małym układzie dziennym, no ruch na trzysta trzydzieści pięć to raczej gwarantowany, a utworzenie się tej korekty pędzącej jeden do jeden i teraz jakby nie było sygnał swingowy, sygnał kupna poprzez wybicie tego tutaj szczytu, no daje nam też podstawę do tego, że być może, no właśnie to, co mówiłem wcześniej, impuls, korekta, teraz impuls, korekta, ale z racji tej wielkości to okazywało się, że to jest impuls czegoś większego, a więc powinniśmy nie tylko wybijać te trzysta pięćdziesiąt parę, ale również i atakować trzysta osiemdziesiąt. Ogólnie, no bardziej teraz tutaj bym powiedział, no mocno na wzrosty na Dino. Kolejna spółka K G H M. Na K G H M duża czarna świeca z delikatnym dolnym cieniem widocznym, aczkolwiek bardzo istotnym w tym sensie, że znowu pokazującym, jak istotna, jak ważna jest tutaj ta strefa wsparcia na okolicach sto piętnastu złotych przy zniesieniu sześćdziesięciu jeden procent tego impulsu wzrostowego. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, A, B, C, to, to jest cały czas w grze, tak może być i tutaj mamy ten podwójny dołek, ale sama świeca jest jeszcze, że tak powiem, niczym. No, bardziej nam mówi, że możemy spadać dalej niż to, że tu się zatrzymać. Patrząc na wykres dzienny, no tutaj też powiem, że tak jakby czegoś brakowało, chyba że to jest impuls, a to jest tutaj korekta, ale też brakuje, bo nawet gdyby miało być A, B i C, to też brakuje co najmniej jeszcze jednej świecy jakiejś spadkowej. Więc patrzmy na to, że mamy strefę, mamy formację harami, potrzebujemy najpierw potwierdzenia, następnie wybicia nad poziom sto trzydzieści jeden trzydzieści pięć. Bez tego nie, nie ma co myśleć o jakichś wzrostach ewentualnych, e, o wyższym znaczeniu, ponieważ no, jest to, jest to w tym momencie o tyle trudne, że jeszcze ten spadek nie musi być wcale zakończony, bo w tym szerszym wyglądzie to widzimy, że tutaj mamy wybicie tego ostatniego potwierdzonego szczytu, korekta, no i teraz potwierdzenie tego harami będzie już pierwszym sygnałem, wybicie drugim, co wskazywałoby na pójście dalej wyżej, ale dalej wyżej mówimy o najpierw o korekcie tego tutaj swingu, bo tu jest pełna piątka, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, a od góry no nie ma pełnej piątki, jest trójka, więc musimy zawsze brać pod uwagę, że teraz to, co tu zaczęło się, to jest korektą tego tutaj swingu, a skoro to doszło do pięćdziesięciu, no to teraz albo sześćdziesiąt jeden, albo siedemdziesiąt osiem, albo osiemdziesiąt osiem, czyli nawet jeżeli utrzymamy tutaj ten dołek i go potwierdzimy, no to w tym momencie no nawet możliwy jest wzrost do stu siedemdziesięciu pięciu, ale to jest takie coś, co daje nam jakieś większe szanse. Natomiast na zakończenie tego całego spadku, no to jest w tej chwili, mówi to jest za wcześnie, czyli rynek najpierw by musiał w tym średnim terminie wybić tu ten szczyt, potem korekta i potem można by było myśleć o średnim terminie jakby w ramach zakupów. Kolejna spółka to P K O. Za mała biała świeczka, tutaj jakiś podwójny dołek, co prawda ten dołek tu jest wyżej, mała ta świeczka, no nic nam nie daje, no na razie to jest cały czas jak gdyby korekta w tym, w tym tutaj spadku, a ten spadek wpisuje się w ten większy spadek, więc tutaj trudno mówić o jakichś pozytywach. Patrząc teraz na wykres dzienny, też jak gdyby no, no w żaden sposób, jak dla mnie, nawet bo ja mówiłem to, że już wiele razy, że być może tu się tworzy nam jakiś układ, impuls, korekta nieregularna, ale nawet patrząc teraz na ten układ korekty, to nawet gdyby miał być A, B i C, to brakuje mi też wykończenia. Pierwsza, druga, bo C powinno być wtedy piątką, pierwsza, druga, trzecia, czyli tylko ewentualnie czwarta by to mogło być, tak od tej strony patrząc. Jeżeli nawet miałby dalszy impuls, to też pierwsza, druga, nie ma nawet trzeciej, czyli tu jeszcze moim zdaniem jest za wcześnie, by mówić o zakończeniu. Jest tutaj zatrzymanie nad szczytem, ale tak jak powiedziałem, na przykład bank P K O B P wybił ten dołek, przepraszam, nad dołkiem wybił ten dołek, więc tu na razie traktujemy to jako układ taki będący korektą. Kolejna spółka P K N Orlen. Na P K N-ie, na P K N Orlen mamy, mamy w tej chwili, na P K N-ie mamy kolejną czarną świecę. Tak jak mówiłem w układzie tygodniowym, dołek, szczyt, niższy, niższy dołek, niższy szczyt, nie ma wybicia. No, należałoby się w układzie tygodniowym spodziewać tego, że schodzimy tutaj co najmniej w kierunku pięćdziesięciu czterech złotych, a, a już taki minimum atak na, na ten dołek tutaj, jakby na tego, na tego pinbara, minimum tego pinbara wydaje, no, powinien mieć miejsce, czyli jak gdyby dalszy spadek jest najbardziej prawdopodobnym rozwiązaniem na najbliższe, na najbliższe tygodnie. Patrząc od strony wykresu dziennego, po tej konsolidacji mamy wybicie, retest, no i rynek dalej spada. I co prawda teraz mamy jakiś układ po tym swingu, gdzie mamy zejście do sześćdziesiąt jeden, tu już siedemdziesiąt osiem jest, ale mamy też harami. No warunek, no dla mnie kierunek na razie należałoby obrać, że jest spadkowy i, i dalszy spadek jak, jak najbardziej jest najbardziej, znaczy się możliwy i, i chyba no, na pierwszym miejscu bym to stawiał. Odwrócić tą sytuację może tylko wybicie do górą tych dwóch ostatnich świec, czyli jak gdyby no, wyjście górą z utworzonej formacji harami, a następnie wybicie tutaj tego poziomu szczytu, czyli sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści dwa. To są elementy konieczne, żeby móc poważnie myśleć ewentualnie o zakończeniu tego spadku, co na razie tutaj wygląda, że chciałoby dalej i powinno dalej spadać. Kolejna spółka P K O B P i tutaj właśnie ten ma. Jest strefa, jesteśmy oparci o tą strefę. Najpierw był taki ala pin bar z czarnym korpusem, teraz jest pod, delikatne potwierdzenie, bo, bo, bo zamknięcie, właściwie nie ma potwierdzenia, bo zamknięcie nie wyszło powyżej tego maksimum. Jest ten układ taki korekcyjny, bo, bo drobna biała świeca, ale P K O B P, jak widzimy, jest na tym nowym dołku. No i jeżeli ten nowy dołek nie utrzymano, to zejście tutaj wydaje się cały czas w grze, to które było no, najbardziej według mnie realne, czyli zejście do dwudziestu pięciu złotych, z racji chociażby nawet i układu pięćdziesiąt na siedemdziesiąt osiem. Patrząc na wykres P K O B P od strony dziennej, tu tak samo, to co przed chwilą mówiłem na P K O S A, tu również, no, jak wydaje się, że nie ma w żaden sposób ani wykończonego, a tutaj tym bardziej wiemy, że powinien być impuls, tak, bo mamy nowy dołek, więc no raczej impuls, ale nawet w tym małym wydaniu nie mamy wykończonego swingu impulsowego, bo co najwyżej pierwsza, druga, trzecia, a to tak jakby się budowała jakaś, jakaś fala czwarta, nie wspominając o tym, że to może być jeszcze, jeszcze że tak powiem, tutaj de, kontynuacja, nawet w tym momencie de, de facto powinno być wyjście delikatne, chociażby tutaj na poziom dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem, ale dalej tutaj jesteśmy w tej tendencji i, i, i jak gdyby trendzie spadkowym. Z tej dużej sytuacji pierwsza, druga, trzecia, czwarta i w piątej, ale mimo wszystko tu powinniśmy mieć jeszcze jakieś zejście. Tak, na, na tę chwilę na razie e, to przyjmuję. Natomiast jeżeli tego zejścia by nie było, rynek by ruszył w górę, no to nie pozostaje właściwie tak nic innego, jak tylko poczekać, aż wybije nam ewentualnie tutaj te maksima w okolicach trzydziestu dwóch złotych, potem zrobi korektę i potem dopiero myśleć o kupowaniu P K O. No i na koniec P Z U, który tutaj jak gdyby próbuje utrzymać układ podwójnego dołka wyżej aniżeli ten tutaj dołek z marca, no luty, marzec, czyli po wybuchu wojny. I teraz Odwrócenia żadnego nie mamy w tej chwili, jakiegoś układu, formacji, czegokolwiek. Tu był pin bar z delikatnym czarnym korpusem, on został tu naruszony, a więc można powiedzieć jest wyeliminowany, ale de facto mamy natychmiastowy ruch wzrostowy, więc nie wybijając nam tego dołka i schodząc wtedy w tym przypadku, no konkretnie w dwudziestym siódmym dniu, jakieś szanse na, na odwrócenie i na powrót, do, jakby nie powrót, ale na wzrosty jest. Natomiast jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, no to znowu tu się wydaje, że no, no, wybicie tego minimum nie pozwala myśleć tu o tym jako o korekcie. Jeżeli nie o korekcie, no to nie ma mowy o A, B pędzące C, czy, czy, czy nie wiem, pierwsza, druga i tutaj jako C. I brakuje nam teraz nawet do tego właśnie elementu z nowym, z nowym, z nowym dołkiem. Więc e, trudno jest mi tutaj powiedzieć, aby, aby uznać to coś e, za, e, za odwrócenie, zwłaszcza że ten wyraźnie skokowo wyższy obrót był na tej świecy wzrostowej. Na tej świecy wzrostowej. Tak to nie działa. No, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to jest element w jakiejś fali takiej, nazwijmy to czwartej. Czyli, czyli i tak nowy dołek powinien być, a nowy dołek w tym spadku no, będzie zagrażał tu temu minimum, więc, bo to jest istotne, bo do tej pory traktowaliśmy, że mamy impuls wybijający ostatni potwierdzony szczyt i tu jesteśmy w korekcie. Jakby nie spojrzeć, wydaje się, że no cokolwiek by rynek teraz jeszcze nie uczynił, to i tak powinien zaliczyć nowe minimum. I na koniec jeszcze spojrzenie tylko na euro, euro do złotówki i dolar do złotego, bo tu mamy ciekawą sytuację. Zobaczmy w tym szerszym kontekście. Mamy tutaj coś, co mogłoby być jakimś impulsem, jakąś piątką wzrostową. Jeżeli tak, mamy A, mamy B, powinniśmy mieć C, powinniśmy mieć zejście do pięćdziesięciu, było tu zejście procent, no więc spodziewałbym się zejścia tutaj co najmniej do siedemdziesięciu ośmiu procent, a więc do cztery trzydzieści, a więc umocnienie teraz, co najmniej chwilowe umocnienie złotego. Natomiast patrząc szerzej, nie możemy wykluczyć, że mamy po pierwszej fali A, mamy falę A, B, bo wyjście jest trójką jako nieregularna i C w impulsie, mamy duże A, B, C i w związku z tym wówczas umocnienie nie tylko do tych czterech trzydziestu, ale znacznie niżej, cztery siedemnaście i z wybiciem co najmniej tego dołka, naruszeniem więcej, a więc mocniejszy spadek, mocniejsze umocnienie złotego jest tutaj jak najbardziej, wydaje się, prawdopodobne. Natomiast jeszcze tylko, bo nie pokazaliśmy wykresu tygodniowego oczywiście, no tutaj na wykresie tygodniowym ciężko jest cokolwiek jakiegoś znaczącego wynieść, z wyjątkiem tego, że tutaj mamy taki układ markowania popytu, no i na razie zatrzymany. Jeżeli teraz przyjdzie tydzień z czarną świecą, no to tym bardziej potwierdzi nam ten scenariusz. I na koniec euro, do tego tutaj może tak, na wykresie dziennym e, mamy świecę białą, duży cień zatrzymujący się tutaj powyżej, e, naruszający tą strefę, ale zatrzymujący. Teraz znowu próba, takie doji. Pytanie, co dalej? No więc spójrzmy na wykres dzienny i na wykresie dziennym widzimy, po tym tutaj całym spadku mamy coś, co można by było określić mianem impulsu. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Impulsu wybijającego nam ten szczyt, a więc teraz w korektę. A, B i co najmniej C. Znowu z racji geometrii sześćdziesiąt jeden wydaje się możliwe, bardzo prawdopodobne zejście co najmniej do cztery sześćdziesiąt. Ale znowu patrząc od strony dużej, no to mamy jakieś A i możemy mieć tutaj trzy, trzy, bo tu jest wyraźna trójka, trzy, trzy i tu jest pięć, ale to tworzy trójkę, czyli trzy, trzy, pięć razem korekta nieregularna i wtedy mamy A, B i C, które będzie umacniało się nie tylko do cztery sześćdziesiąt, ale wybity dołek, zejście do okolic według mnie wtedy około cztery pięćdziesiąt parę, cztery pięćdziesiąt dwa, cztery pięćdziesiąt trzy. Jakby nie spojrzeć, wygląda na to, że złotówka w najbliższym okresie powinna się umacniać zarówno do dolara, jak i do euro. Być może to jest też jakiś dodatkowy element, który podpowiada, co tym czasem będzie się działo na rynku akcyjnym. I to by było tyle, jeśli chodzi o weekendową spółkę.